Dzisiaj chcemy powiedzieć o czymś, co jest bardzo starą modlitwą chrześcijańską, znaną w Kościele od wielu wieków, mianowicie o Lectio Divina.
Lectio Divina, czyli Boże czytanie. Jest to modlitwa Słowem Bożym, która przez tych, którzy nas poprzedzali w wierze, miała takie cztery kroki. Lectio, meditatio, oratio i contemplatio.
I jak się szybko zorientujemy, te kroki odpowiadają temu, o czym mówiliśmy w poprzednich odcinkach. Mamy bowiem lectio, medytację i oratio, które można by uznać za część przedkontemplacyjną tej modlitwy, oraz contemplatio, która, jak sama nazwa wskazuje, jest już po prostu modlitwą bierną. Na czym polega lectio?
Lectio, czyli czytanie, polega właśnie na tym, aby, można powiedzieć, skupić na samym tekście Słowa Bożego, na tym fragmencie, który czytamy. Można czytać jakieś odnośniki, można szukać jakichś komentarzy do tego tekstu, czyli czytanie samego Słowa.
Następnie znowu pracujemy intelektualnie i będzie medytacja. Medytacja oznacza już rozważanie tekstu, zadawanie sobie pytań, rozmyślanie nad tym tekstem, prowadzenie refleksji. Cały czas jesteśmy ciągle na poziomie intelektu. I trzeci etap?
W medytacji jeszcze chciałam powiedzieć, że jest ważna praca wyobraźni. Tutaj można sobie wyobrazić tą sytuację, o której akurat Słowo Boże mówi. Można wyobrazić sobie siebie jako jedną z postaci Jezusa, czyli też praca właśnie związana z naszym intelektem, zwłaszcza z wyobraźnią.
Jeśli wejdziemy w tekst głębiej, powinien w nas wywołać jakąś odpowiedź. I to jest właśnie oratio. Twoje wnętrze zaczyna za czymś tęsknić, zaczyna wołać do czegoś, co ten tekst obiecuje, zaczyna przepraszać, jeśli ten tekst w jakikolwiek sposób pokazuje ci twój brak, jakąś twoją niedyspozycyjność wobec słowa. A więc oratio jest po prostu odpowiedzią, jest modlitwą.
Może być modlitwą, ale może być także pewną decyzją, pewną zmianą życia, nawrócenie. To jest także nasza odpowiedź na słowo, nasza oratio.
I wreszcie przechodzimy do contemplatio. Tu się zaczyna ten etap bierny, w którym twoje zmysły już zostają pochłonięte przez strumień miłości Bożej. Właściwie nie potrzebujesz rozmyślać nad Słowem, bo Słowo staje się w tobie ciałem, staje się czymś wewnętrznym. Jeśli na przykład masz chleb Masz go na ręku, możesz przeprowadzić najpierw lectio, patrzysz, jaki to rodzaj chleba, dostałeś go. Możesz przeprowadzić medytację, następnie go analizujesz, zastanawiasz się, jak go zjesz, jak będzie smakował, co ci ten chleb obiecuje, skąd go masz, kto ci go dał i tak dalej, i tak dalej. Oratio to jest ten moment, w którym mówisz, o, już chciałbym zjeść ten chleb, daj mi tego chleba. I zaczyna się contemplatio. Jak zjesz chleb, nie masz go już na ręku, nie masz do niego dostępu zmysłami, nie możesz go już analizować, ale gdzie go masz? Masz go w sobie, stajesz się chlebem. Właśnie ten moment jest cudowny, bo to jest moment, który w tradycji kluczowy w jakiś sposób ze względu na to, że tu dokonuje się przemiana serca, to zjednoczenie z Bogiem i przebóstwienie, o które chodzi. Nie masz analizować chleba, lecz masz po prostu przyjąć chleb i stać się chlebem. Jeśli jesteś osobą ćwiczącą, to dziś przełom. Chcemy Cię zaprosić do tego, żeby zacząć się modlić. Do tej pory ćwiczyliśmy uważność, ćwiczyliśmy skupienie, patrzyliśmy na nasze rozproszenia, uczyłeś się utrzymywać uwagę przy tym, przy czym chciałeś utrzymywać uwagę. A teraz chcemy, abyś przytrzymał uwagę przy Słowie Bożym. Jak to będzie wyglądało?
Bardzo prosto, macie już miejsce, czas, długość modlitwy, czyli wchodzimy, można powiedzieć, w ten moment, który już podjęliśmy.
Przyjmujecie postawę modlitewną, tak jak do tej pory.
Chwilkę zapraszamy, żeby właśnie wyciszyć zmysły, starać się być tutaj, gdzie jesteś, właśnie w tym miejscu, w tym momencie, uspokoić myśli, uspokoić oddech i wziąć Słowo Boże.
Proponujemy, żebyście po prostu wzięli czytanie z dnia, konkretnie Ewangelię. Jeśli ktoś nie umie tego znaleźć, wystarczy, że wpiszesz czytanie z dnia i od razu w internecie wyskoczy ci dzisiejsze czytanie, czytane we wszystkich kościołach na świecie. Weź więc Ewangelię i spróbuj z tym tekstem pobyć. Przeczytaj go bardzo spokojnie, z taką uwagą, jaką tylko potrafisz, z pewną czujnością, a następnie zadaj sobie trzy pytania. Pierwsze, do czego to słowo cię zaprasza? Drugie, jak odnosi się do twojego życia? I trzecie, co dobrego ci obiecuje?
I zapraszamy do tego, aby codziennie czytać Ewangelię z dnia i tak się nią właśnie modlić przez 15 minut.
Czyli najpierw się skupiasz, bierzesz tekst, a następnie zadajesz sobie trzy pytania. Do czego cię słowo zaprasza? Jak odnosi się do twojego życia? I co dobrego ci obiecuje?
Gdyby jakaś ważna myśl dla ciebie się w tym czasie pojawiła w tej odpowiedzi, to możesz po prostu sobie ją też zapisać.
Na końcu.
W kolejnym filmie.
I on robi bardzo poważną minę, a ty się pytasz, i co, będę musiał schudnąć? Mówi, nie, proszę pana, będę musiał brać tabletki. On mówi, nie, nie, to nie to, to nic nie da.
To jeszcze nie to.
Co będę musiał poćwiczyć troszkę? Proszę pana, pan wymaga transplantacji.